Analiza indeksów wraz z czerwcową serią kontraktów według technik Fibonacciego. Witam 20 kwietnia. Do niedawna istotną rolę, przynajmniej w tym ujęciu intradayowym, odgrywał na WIG-u 20 przedział 2258,68, wyznaczony na bazie 61,8 pokazywanej podfali spadkowej. Wczoraj doszło do pokonania tej strefy, dzisiaj mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. No i w efekcie indeks zbliża się do potwierdzonego już historycznie średnioterminowego oporu 2311-2325. W tej chwili wydarzenia rozgrywają się dokładnie w rejonie zniesienia 88,6 wymienionej przed momentem podfali spadkowej, to jest poziom 2294. Tak się ciekawie składa, że w tym rejonie wypadają także projekcje hipotetycznego oczywiście tylko w tej chwili układu symetrycznego A, B, C, D. Mamy tutaj równość właśnie fali AB i CD. No niemniej jednak tym kluczowym przedziałem oporu historycznie właśnie potwierdzonym pozostaje na pewno obszar 2311-2325. Jeśli jednak już w tym momencie doszłoby do wzrostu aktywności podaży i w następstwie tej okoliczności indeks znalazłby się poniżej bardzo ciekawej krótkoterminowej strefy wsparcia 2239-2247, no moglibyśmy mówić o pewnej komplikacji w ocenie intradayowego wizerunku technicznego wykresu. To jest strefa wyznaczona jedynie na bazie kreowanej podfali wzrostowej, ale składa się z dwóch kluczowych zniesień 38,2, 61 i 8. Można powiedzieć, że już w tym momencie wydarzenia na indeksie WIG20 rozgrywają się w dość newralgicznym rejonie cenowym i tu mam na myśli właśnie przede wszystkim obszar ten 11 2325. Więc w tym momencie wzrost aktywności podaży, hipotetyczny oczywiście w tej chwili tylko, i możliwość przełamania strefy 39,47 to jednak dość konkretny sygnał techniczny zapowiadający możliwość jeszcze większego uaktywnienia się podaży i w takiej sytuacji należałoby powrócić do tej klasycznej formacji głowy z ramionami, bądź zacząć analizować wykres na przykład pod kątem bardzo ciekawego układu A, B, C, D, też układu symetrycznego z projekcjami wypadającymi w znanym nam już przedziale wsparcia 2148-2153. To są jednak wszystko scenariusze alternatywne. Popyt od dłuższego czasu kontroluje wydarzenia na rynku, no a tym niebezpieczeństwem jest właśnie obszar 14,25, bowiem nie tak dawno no jednak ta strefa okazała się nieprzypadkowym, newralgicznym przedziałem, gdzie ukształtował się punkt zwrotny. Jeśli tym razem będzie inaczej, popyt pokona analizowany opór cenowy, zostanie automatycznie wygenerowany sygnał kontynuacji dominującego cały czas w ujęciu średnioterminowym trendu wzrostowego, co stanowiło zapowiedź testu węzła 2378-2386. Jeśli chodzi o kontrakty, to tutaj już doszło do bezpośredniego starcia w tym ważnym, jak się okazało nie tak dawno, przedziale 2294-2304. Popyt kreuje, można powiedzieć, wydarzenia w tej chwili na rynku. Najbliższym przedziałem wsparcia jest węzeł 2265-2270, a tym kluczowym 2242-46, oczywiście kluczowym z punktu widzenia horyzontu intradayowego. Dla mnie przełamanie czerwonej median line i wspomnianego wsparcia właśnie w kontekście testu już kolejnego węzła 94 2304 świadczyłoby o możliwości wzrostu aktywności podaży i wówczas, tak jak w przypadku WIG-u 20, należałoby zacząć analizować wykres pod kątem na przykład tej dobrze znanej nam już formacji RGR bądź układu harmonicznego ABCD. Natomiast jeśli chodzi o układy harmoniczne w kontekście kontraktów, warto również spojrzeć w tej chwili na wykres przez pryzmat węzła 2324-2330. Zwłaszcza że właśnie analizujemy wykres w ujęciu 60-minutowym i ten potencjalny układ X, A, B, C, D jest tutaj bardzo dobrze widoczny. Oczywiście na razie tylko układ potencjalny, bo żeby doszło tutaj do konfrontacji, popyt musiałby się wykazać determinacją, pokonać obszar testowany w tej chwili 2294-2304. Jeśli tak by się stało, zwróciłbym właśnie uwagę na kolejny węzeł FIBO 2324, 2330, bowiem tutaj wypadają projekcje bardzo charakterystycznej struktury cenowej i tak naprawdę ten właśnie obszar możemy traktować jako filtr dla oporu 2294-2304. Czyli podsumowując, o silnym, transparentnym sygnale technicznym korespondującym z kierunkiem aktualnego trendu moglibyśmy w przypadku kontraktów mówić dopiero w momencie pokonania oporu 2324-2330, bo to wiązałoby się z negacją bardzo charakterystycznego prospadkowego układu XABCD. Z kolei pierwsze negatywne intradayowe wskazanie pojawiłoby się w momencie przełamania strefy 2265-2270, ale tutaj poczekałbym na potwierdzenie tego sygnału w postaci wyniku konfrontacji w przedziale 2242-46. Negacja również i tej strefy wsparcia to już dość wyraźne pogorszenie się układu technicznego wykresu w ujęciu 60-minutowym. Indeks DAX, naruszenie strefy 1235-1265, która teraz pełni rolę lokalnej zapory podażowej. Natomiast trudno powiedzieć, czy jeśli bykom udałoby się powrócić ponad ten zakres, czy to rzeczywiście stałoby się czynnikiem wyzwalającym dodatkową taką ochotę do kreowania presji popytowej. Prawdopodobnie tak, natomiast dla mnie dość istotnym pułapem jest w tej chwili 12 214. Tutaj oprócz zniesienia 61,8 całego tego ruchu spadkowego wypadają również inne projekcje zniesienia Fibonacciego, więc dopiero powrót ponad ten właśnie poziom świadczyłby o sile rynku i spodziewałbym się wówczas powtórnego testu poziomu 12 390, czyli maksimum z kwietnia 2015 roku. Natomiast kłopoty z tym ruchem powrotnym to być może jednak zapowiedź pogłębienia się przeceny i w takiej sytuacji na pewno należałoby obserwować wykres pod kątem znanego nam już wsparcia 11 787, 11 838. I krótko S&P, tutaj bez na razie jakichś nowych wskazań technicznych. Takie wskazanie pojawiłoby się w momencie pokonania 2371,78. To udało się na WIG-u 20, bo w sensie konstrukcyjnym jest to ten sam w zasadzie obszar cenowy, czyli widzimy, że S&P, rynek amerykański, jest w tej chwili słabszy w odniesieniu do indeksu WIG20, no ale póki co utrzymujemy się ponad naprawdę ważnymi wsparciami technicznymi. W pierwszej kolejności to znane nam już zniesienie 14,6, czyli poziom 2315. Dopiero negacja wymienionego pułapu to wzrost, prawdopodobny wzrost aktywności podaży i wówczas trzeba by było się liczyć z testem strefy 2288, 2292. Dziękuję bardzo.